Witajcie kochani, kolejne odbiory z obozów. Kolejna wstawka. Zobaczcie, co pierwszego wpadło. June z Quintusa. No, za dużo już tych June'ów. Nie będę na pewno tylu robił. Trzech Magnich i trzech June'ów to by się zrobiło strasznie nudno, a mam chyba jednego zrobionego i nie wiem, trzech albo czterech. Dobra, drugiego Azlara, którego na pewno nie będę robił, przerobimy i zobaczymy, co się wydarzy za tydzień, kochani. I cóż, tydzień minął jak z bicza strzelił. W związku z tym przyszedł czas na odebranie, mam nadzieję, kogoś soczystego, nowego, świeżego. Znowu June. <laughs> Samych June'ów będę miał. Chyba niebawem. Nie no, zacznijmy ich chyba przerabiać, bo to tak jest. Zjedzmy jednego. I do zobaczenia, kochani, za tydzień. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i już jesteśmy. Już jesteśmy. Ciekawe, na kogo przerobił się June. Jesteście ciekawi? No to lecimy. Zobaczmy. Elkanen. Nie. Szkoda, szkoda. No to przeróbmy go od razu na kogoś, mam nadzieję, dużo lepszego. I minął tydzień, kochani. Zobaczmy, co się przerobiło z Elkanena. Miejmy nadzieję, że coś fantastycznego. <laughs> No zobaczmy. Limit bohaterów. Dobra, czekajcie, zaraz to ogarnę. No dobra. I jest Perseusz, kochani. Fajnie, szybki. Coś w niebieskich <laughs> będzie małe urozmaicenie, jak go zrobię. To jest snajper. Chyba niegdyś bohater miesiąca, jeśli się nie mylę. A jeżeli się mylę, to nie ma tak naprawdę większego znaczenia.
Fajnie, fajnie. Powiem Wam, no widzicie, teraz szybko po Atomosie przyszedł Perseusz w zasadzie po miesiącu, co jak na standardy tej gry chyba bardzo szybko. <laughs> Przeróbmy sobie może, nie wiem, może Obakana albo Juna. Obakana może. I zobaczymy, co wyniknie za tydzień. Także fajnie, nowa karta do zrobienia. Mam nadzieję, że macie równie szczęście w tych przeszkoleniach. Dzięki za obejrzenie, kochani. Subskrybujcie, komentujcie jak najwięcej i do zobaczenia, bo widzę, że ten obóz, czy ta Akademia Bohaterów powoli, powoli się rozwija. Trzymajcie się, hej.